W tej chwili, w tej chwili chciałam tylko powiedzieć co, że dołożymy wszelkich starań jako spółka, żeby zwierzętami zajmować się profesjonalnie. Będą miały doskonałą opiekę weterynaryjną, profesjonalną opiekę ze strony naszych pracowników. Nie mamy tu nic do ukrycia. Myślę, że osoby, które chciały już zobaczyć to schronisko, a budowa jego trwała dosyć, dosyć długo, to już zobaczyły i takie odbierałam, odbierałam informacje, że ci, co widzieli, to jednak no, są zadowoleni z tego, co tutaj powstało. A Państwo sami będziecie mogli to ocenić. Myślę, że poproszę tutaj prezydenta Wilczyńskiego o parę słów. Niejako, mówię, ojca pomysłu. Proszę bardzo.
E, Witam Państwa serdecznie. E, Cieszę się, że, że to, co e, kiedyś e, urodziło się w mojej głowie, stało się faktem. E, Cieszę się, że podjęliście tę rękawicę, którą e, rzuciłem spółce, bo potrzeba była ogromna. To, co się działo na, e, w temacie bezpańskich psów, e, to, co się działo w różnych mało profesjonalnych schroniskach, spowodowało to, że życie wymusiło na nas może tą decyzję, ale mam nadzieję, że dzisiaj dzięki mediom pokażemy mieszkańcom, że te bezdomne zwierzęta będą miały dobre warunki. To schronisko spełnia wszelkie normy ustawowe. Jest miejsce na, dla piesków dwieście, dla kotów czterdzieści i mam takie marzenie, żeby ono się nigdy nie zapełniło. A w miastach, w gminach, które tutaj reprezentujemy, żeby nie było bezdomnych zwierząt. Mam nadzieję, dużą nadzieję i na to liczę, że zakład Zoo Janik będzie współpracował z organizacjami pozarządowymi i te zwierzęta, które tu trafią, trafią tu na krótko, że one znajdą sobie właścicieli odpowiedzialnych, takich, którzy już nigdy tym zwierzętom krzywdy nie będą robić, bo myślę, że wszyscy jak tu jesteśmy, powinniśmy edukować społeczeństwo tak, żeby nie było to, że wraz z wyjazdem na wakacje porzuca się bezdomne zwierzęta, a niestety obserwujemy w naszych społecznościach wzmożenie właśnie porzucania, pozostawiania zwierząt w takim okresie. Moi drodzy, nie będę zagadywał. Ja dziękuję wspólnikom za to, że jednogłośnie wszyscy podjęliśmy tę decyzję. Mam nadzieję, że nasze problemy Będą mniejsze z tymi bezdomnymi zwierzętami. Myślę, że to, co zobaczymy za chwilę, będzie odpowiadać naszym wyobrażeniom o tym, jak to schronisko miało wyglądać. Jeszcze raz gratuluję pracownikom. Troszkę nam się to wszystko przesunęło w czasie, bo się zmieniła w międzyczasie ustawa o ochronie zwierząt. Musieliśmy dostosować do nowych warunków ustawowych. Mimo tego, że mówi się o kryzysie, to były trzy przetargi, dopiero za trzecim wyłoniono wykonawcę, nie było chętnych, którzy chcieli zarobić pieniądze. No, świat jest dziwny, tak jak śpiewał Niemen, ale grunt, że możemy powiedzieć, że w dniu siedemnastego stycznia dwa tysiące trzynastego roku schronisko zostanie otwarte.
Dziękuję bardzo. Proszę prezydenta. I poproszę pana prezydenta o, o kilka słów.
Szanowni Państwo, ja powiem tak e, krótko, powiem tu pan, z panem prezydentem Wilczyńskim, wymieniamy zdania. Podróże kształcą. Właśnie kiedyś jadąc razem wspólnie na Związek Miast Polskich rozmawialiśmy o problemach dotyczących ochrony zwierząt. Ja przedstawiłem mu nasze problemy, też mieliśmy swoje e, wysypisko w miejscowości Marcinków. No, mieszkańcy tej miejscowości nie godzili się na budowę schroniska, zamierzaliśmy właśnie tam też przeprowadzić przedsięwzięcie, też w urokliwe miejsce w lesie, no nie zgodzili się. No i wtedy z panem prezydentem Wilczyńskim dyskutowaliśmy, jakby takie wynalazł. Jarek mówi, ty, to może u nas by pomyślał o tym. I właśnie ta stara przypowiednia, że podróże kształcą się sprawdziła. No cóż można powiedzieć, no na pewno duże wydarzenie, szczególnie dla gminy Starachowice. Znane były powszechnie problemy, jakie mieliśmy również ze znalezieniem no, miejsca w schronisku dla naszych bezdomnych pojawiających się w Starachowicach zwierząt. Żadne schronisko nie chciało z nami podpisać umowy. Kiedyś duże próby czyniliśmy w tym zakresie. No i był z tym ogromny problem. Wydawaliśmy też no, publiczne pieniądze, bo myślę, że to ustawodawca trochę jakby zachwiał proporcjami w stosunku na, do innych potrzeb samorządów, wprowadzając bardzo rygorystyczną dla samorządów ustawę o ochronie zwierząt, jednocześnie wiedząc, że no, to jest dość wrażliwy temat, no, tak naprawdę wszyscy jesteśmy za tym, aby chronić bezdomne zwierzęta, ale najlepiej jakby to było gdzieś bardzo daleko od nas. Wszyscy się sprzeciwiamy, gdy pojawia się pomysł na przedsięwzięcie no, blisko naszych domów czy naszych, naszych, naszych osiedli. No takie jest życie. Ja chciałbym pogratulować tutaj spółce, panu prezydentowi. No my co prawda wspólnikiem jesteśmy od niedawna, ale podziękować również koleżance burmistrz, kolegom wójtom za to, że no, mogliśmy wspólnie zrealizować takie przedsięwzięcie. No jak powiedział pan prezydent, ja również mam nadzieję, że nigdy ono nie będzie w stu procentach to schronisko zapełnione, że e, współpraca z towarzystwami ochrony zwierząt, z różnymi innymi organizacjami będzie przebiegać w sposób no, wzorowy, że te psy będą trafiać do adopcji. My w Starachowicach prowadzimy jeszcze taką dużą akcję, aby znakować nasze zwierzaki. Prawdopodobnie w tym tygodniu podpiszemy stosowną umowę ze Szwajcarskim Towarzystwem Ochrony Zwierząt. My będziemy mieli tam część wydatków, oni deklarują czipowanie około pięćset psów rocznie. Mam nadzieję, że to wszystko no, pozwoli nam uporządkować kwestię no, dość wrażliwą i drażliwą dla sądu. Jeszcze raz serdecznie gratuluję pani prezes. No i liczę, spokojnego prowadzenia tego przedsięwzięcia. Dziękuję za uwagę.
Dziękuję bardzo. I proszę bardzo, jeszcze pani burmistrz Jad.
Szanowni Państwo, ja tak skromnie po dwóch najpoważniejszych udziałowcach, no, jesteśmy na terenie gminy Kunów, także czuję się tutaj współgospodarzem. Pani prezes, dziękuję za tą inwestycję, bardzo potrzebną i pozwolę sobie taki tu symboliczny prezent przekazać. Myślę, że się przyda. Myślę, że zwierzaki nie będą, będą tylko w klatkach, że będą tu wolontariusze, będą ludzie dobrego serca, którzy będą te zwierzęta adoptować, będą się nimi zajmować. Proszę bardzo.
Dadzą się na pewno. Dziękujemy bardzo. Dziękuję bardzo. Widzę, że dojechał do nas tutaj również poseł Burczyński. Jeśli byśmy mogli prosić o bliżej oczywiście. Proszę.
Panie prezydencie i panie prezydencie, pani prezes, panowie wójtowie, burmistrzowie, radni, zacni goście, przede wszystkim gospodarze. Miło jest uczestniczyć w tego typu uroczystościach i gratuluję panu prezydentowi jako największemu udziałowcowi i pani prezes, że taka inwestycja zrealizowana została na terenie spółki miejskiej, naszej spółki, spółki z Ostrowca Świętokrzyskiego, dzięki wsparciu prezydenta miasta, ale i innych wspólników. Brakuje tego typu inicjatyw i wszyscy samorządowcy borykają się z tymi problemami wspólnie, więc myślę, że to jest rozwiązanie bolesnych problemów dla tej części województwa i oby pani prezes tych problemów nie było. Życzę bardzo dobrej współpracy z wolontariuszami, życzę bardzo dobrej współpracy z Towarzystwem Animals. Myślę, że tych sympatyków naszych czworonożnych przyjaciół będzie wielu i poprawi się komfort i sytuacja na naszych ulicach, na naszych placach, na naszych osiedlach i będzie właściwa edukacja, czego też brakuje, a o czym też niewiele osób ma odwagę mówić, ale w tym miejscu przy takich uroczystościach nie chciałbym mówić o złych rzeczach, lepiej mówić o tych pozytywnych. Widząc tak zacnych gości, myślę, że to ta inicjatywa była ważna, o czym świadczą obecni tutaj i życzę, aby pani prezes miała takich gości często. Jeszcze raz, grat- jeszcze raz gratuluję i życzę bardzo dobrej współpracy, bo tej współpracy brakuje, a wszyscy mamy na uwadze naszych najmilszych czworonożnych przyjaciół. Każdy ma w swoim najbliższym otoczeniu takich. I powiem tak, brakuje takiego zrozumienia i brakuje wyrozumiałości i brakuje też właściwego podejścia. Szybko zapominamy i szybko próbujemy się pozbyć wielu problemów, wielu tych czworonożnych przyjaciół. Dlatego takie miejsca jak najbardziej potrzebne. A nie zapominajmy również, i to chyba pan prezydent powinien powiedzieć, o efekcie ekonomicznym, bo im bliżej, tym taniej i tym lepiej. Wszystkiego najlepszego jeszcze raz i gratuluję inicjatywy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Jeszcze pani radna chce zabrać głos.
Witam przede wszystkim pana prezydenta, pana posła. Witam panią prezes, która dzisiaj tutaj nas wszystkich przywołała. Chciałam również przywitać wszystkich wójtów, z niektórymi współpracuję na co dzień. Witam serdecznie wszystkich przybyłych gości i w imieniu pana Adama Jarubasa, marszałka województwa świętokrzyskiego, chciałam pogratulować tego dzieła, ponieważ sama dotknęłam, dotknęło mnie poszukiwanie dla <laughs> dwóch kotków miejsca i wreszcie ulokowałam u zakonnic, bo moja sąsiadka się najbardziej chyba ucieszy, ponieważ kocha zwierzęta i ciągle o nie dba. I jak usłyszy nas w telewizji, to pewnie łzy jej polecą ze szczęścia. Chciałam pogratulować i chciałam również powiedzieć o współpracy z Bankiem Żywności, ponieważ nieraz mamy różną żywność rozsypaną, przywiezioną z Unii, to możemy tą żywność wydawać dla zwierząt i obiecuję w dniu dzisiejszym tutaj pani prezes, jeżeli będą takie potrzeby, to oczywiście będziemy współpracować i będziemy w stałym kontakcie. Jeszcze raz gratuluję.
Cóż, ja jeśli chodzi o schronisko, to niewiele mogę powiedzieć. Przyłączam się do gratulacji, natomiast cały ten obiekt jest zlokalizowany wśród lasów i sąsiedztwo lasów państwowych jest tutaj bardzo bliskie. Ten fragment wylesiony, który widzieliśmy przejeżdżając, to jest też miejsce pod nową kwaterę właśnie składowiska. W związku z tym no, chciałem się tu jak gdyby pochwalić, że jako leśnik powinienem bronić tych terenów przed takimi składowiskami, no ale jako człowiek jak gdyby zrozumiałem, że lepsze takie uciążliwe sąsiedztwo dla lasu niż dla mieszkańców jakiejkolwiek miejscowości, bo gdzieś to musi zostać zlokalizowane. Dla nas jako pracowników lasów taka uciążliwość czy zapachowa, czy, czy te śmieci, które się no mimo e, wielkiej staranności tutaj wszystkich pracowników, mimo wszystko wiatr trochę roznosi, to są jeszcze do zniesienia, natomiast gdyby to musiało być gdzieś zlokalizowane w pobliżu e, miejscowości, to na pewno byłoby bardziej uciążliwe. Jeśli chodzi o pomysł tego schroniska dla zwierząt, na pewno godny pochwały i dobrze, że w naszym powiecie blisko jak gdyby został zlokalizowany. Niech te zwierzęta, które tu będą musiały przebywać, przebywają jak najkrócej, niech znajdują właścicieli nowych, którzy się nimi zaopiekują. Gratuluję pomysłu.
Dzień dobry, jestem z Ostrowieckiego Stowarzyszenia Animals. Bardzo dziękujemy za zaproszenie. Cieszymy się, że tak potrzebny obiekt został wreszcie uruchomiony. Bardzo dziękujemy panu prezydentowi Wilczyńskiemu za podjęcie decyzji o jego uruchomieniu. Głęboko wierzymy, że miejsce to będzie prawdziwą przystanią dla bezdomnych i porzuconych zwierząt. Stowarzyszenie Animals oczywiście będzie wspierało wszelkie działania służące dobru zwierząt. Jest otwarte na wszelkie formy współpracy. Bardzo jeszcze raz dziękujemy.
Proszę Państwa, więc rozpoczynamy.
No. Okej. Panie, panie, panie. Ja na końcu mam najwięcej udziału.
Pan prezydent pierwszy.
Nie, ostatni. Ostatni będą pierwszymi. Same. O, zaszalałaś.
O, po kolei, bo zimno.
Zaszalałaś, że u siebie to sobie pozwoliłaś.
To ja tu, o, troszeczki tylko, proszę bardzo.
Serduszko, serduszko.
Ręka nie poleciała.
Okej. Dobra. Poszło. Schronisko otwarte.
No, czy nie, no.